Witejcie, roztōmili. Dzisiej w czwŏrtek, wiym, że pōźno, ale chciołbych wŏs sprosić na Marsz Autōnōmije w sobotã w Katowicach. Znŏcie mie z działań na rzecz ślōnskij gŏdki, ślōnskij kultury, bez tōż chciołbych, cobyście ze mnōm do kupy w sobotã szli w Katowicach z Placu Wolności pod budynek e, gmachu Sejmiku Ślōnskigo, e, piyrwi gmachu budynku Sejmu Autonomii Śląskiej i chciałbych, cobyście do kupy ze mną zamanifestowali swoją śląskość. Gdyby ktoś z was chciał, to mamy baner. Baner ferajny, no ale myślę, co jak żeście są moi kamracią, to możemy iść do kupy. Nie baję wam gańba, pod jakim szyldem ja idę. Także chowcie se i widzimy se w sobotę, a ja was pozdrowię z fajnego widoku na... A nie wiem, jeśli widać, chyba widać. To ciao.